Cześć, siemanko, chciałbym wam pokazać moją uprawę. Mamy tutaj pszenżyto ozime, dwie odmiany. Tu mamy odmianę S U Atletus. Tak to wygląda, mniej więcej obsadowo. Teoretycznie siane w okolicach dwustu osiemdziesięciu roślin na metrze kwadratowym. dwieście osiemdziesiąt osiem wychodziło. No tak z kamery nie wygląda to źle, co nie? No, tak to wygląda. Powinno być w miarę tu. Tu mamy ścieżkę. No i tutaj jest Tadeusz dalej. No i Tadeusz wygląda tak. Wiecie, to tak trochę tutaj też w niektórych miejscach wygląda, że on jest taki słaby. Ale to jest z tego powodu, że tutaj było to bronowane posiewie i niektóre rośliny poszły głęboko, niektóre poszły płytko. I na przykład zobaczycie sobie tu, to widzicie, tutaj jest jakaś dziura. Tu jest kolejna ścieżka, ale tej nie widać za bardzo. Hmm, tu mamy tak. No wygląda to jakoś tako, ale... No ogólnie to tutaj takie widać, że tu jest gęściej, tam jest nagle rzadziej. Tutaj o taki paseczek jest przesiany rzadziej. Tu się magicznie robi gęściej, tu jest inaczej w ogóle, to jest w miarę, z czego tak widać. Ale jest znowu coś, bo tutaj się coś zapchało i nie zniesiało to. Tu mamy ścieżkę i tutaj tak samo, zobaczcie, tu macie ład, no w miarę jest, ale no tutaj też o, tu się coś zapchało. I właśnie bardzo myli to, że są jeszcze małe rośliny w niektórych miejscach. No i ciężko to w ogóle się skapnąć, które to. Tutaj jest tak, no pochodzone trochę. Tutaj jest jakaś nakładka się zrobiła. To jest gęsto w miarę fajnie. No i to tak, tak to wygląda. Powiem tak, mogłoby być lepiej. Chociaż to nie tak, że nie ma na tym metrze tej obsady, no bo zobaczcie na przykład tutaj, no tutaj może jest jakiś omijak, ale tych roślin jest tu też trochę, bo na przykład tu jest więcej, tu jest mniej i to się spokojnie tutaj w tym przejeździe jeszcze, no te rośliny nie będzie nawet widać dziury. Tutaj jest bardzo podobnie, tylko tutaj są właśnie te właśnie takie dziury się tu nagle zaczęły działać magiczne. I to jest najbardziej irytujące, bo wszystko jest ładnie, tu jest magicznie jakaś o, tu jest taki o omijak, tutaj nagle ładnie rosną, dużo chwastów jest, ale ostatnio było pryskane. Było pryskane bizonem i mikroelementy. Więc to tak wygląda, no ciekawie, nieciekawie, bo obsada powinna być dużo inna, inaczej to w ogóle powinno wyglądać. No jak idziemy ścieżką, to po prawej stronie wygląda to dużo lepiej, no chociaż tutaj też jest znowu jakaś dziura magiczna. Tutaj, a bo się siewnik pewnie mi zapchał. Ale jak się przejdziemy tak kawałek, No to będzie to widać, tylko ja nie wiem, bo ścieżka chyba albo odwrotnie było siane, bo mi brakowało. I chyba tak mi się wydaje, że ścieżkę właśnie do połowy jest siana Atletusem, dalej jest Tadeus i wam powiem, że ten Tadeus w mniejszej obsadzie czasami to wygląda lepiej niż ten gęstszy. On jest taki bardziej zazieleniony i no lepiej to wygląda. Tutaj nie wiem, czy nie była właśnie zmiana na tego nasion, ale na pewno nie w tym miejscu będzie to widać. Tak, jeszcze trzeba kawałek przejść. Ogólnie taki luk podglądowy to nie jest zły, no bo zobaczcie, tutaj to wygląda tak, no to. No. Tylko tu jest dziura znowu. Są problemy, największe są problemy z obsadą. Tak to wygląda. To jest piach, bo tu jest górka. Możemy zejść na dołek. Ale tutaj nawet ta reszta pola wygląda w miarę dobrze, bo nie widać tu nic za dużo. I właśnie mówię, o to, o to, o to się rozchodzi, co jest na środku. Zobaczcie, my idziemy po kostki w, w kolejnie, jak popryskałem, a środek pola to jest górka, którą jak wejdziemy, to jest mięciutka. Chodzi o to, że te rośliny niektóre nie zdążyły wyjść nawet, bo im się nie udało po prostu. A tak wygląda dołek na polu. Tu jest poschodzone trochę. O. Tu będzie według mnie w miarę. Tak, żeby te rośliny były po... Chociaż wam powiem, różnie to bywa. Wiecie dlaczego? Tu jest w Poznaniaku rozstaw redlic między... O, tak to wygląda. W Poznaniaku jest rozstaw redlic yy, dziesięć osiem czy dziesięć dziewięć centymetra, tak? W nowych siewnikach rozstaw redlicy, ja to teraz sobie też zmieniłem, bo ja sobie trochę powiększyłem siewnik na trzy metry, a miał dwa siedem. No to w nowych siewnikach jest powiedzmy dwanaście i pół centa lub... A tu jest kwasów. Yy, dwanaście i pół centa lub tam chyba czternaście, to zależy od siewnika w ogóle. No i po zmianie tego yy, rozstawu redlicy powinno być lepiej, bo się nie będzie zapychał, czyli nie będziemy eliminowali takie magiczne zdarzenia, że nagle sieje, nagle nie sieje, sieje, nie sieje. A dzięki temu też będziemy wtedy mieli trochę lepszą pewność co do siewu i będą lepsze wschody, bo będą równiejsze. No. Tak to wygląda na drugiej połówce pola.
My się zawijamy stąd już. No, idziemy sobie właśnie ścieżką. No i tak chciałem policzyć tą obsadę, ale no nie wiem, czy jest sens to liczyć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na wiosnę, bo nie ma czego oczekiwać teraz, no bo ja nic nie zrobię już. Tu jest problem z obsadą przez to, że jest słabo siane, bo to jest poznaniak. I ziemia jest różna. Tutaj w jednym momencie, jak zobaczcie po lewej, tutaj są też omijaki, nie mówię, że nie, bo jest, o, tutaj widać, że poszło za głęboko i są żółte. To jest oznaka, że było po prostu za głęboko i tutaj mogły nie wyjść na tej linii. Tutaj wygląda tak w miarę, co nie? Tutaj jest ścieżka i tu już jest następna część pola. No i tutaj już tak nie wygląda to najciekawiej, o. Ale to na spokojnie pszenżyto zakryje, tak? To, to zakryje, one jeszcze może wyjść spod tego, jest późno już, bo jest październik. One jeszcze może wyjść sobie trochę spod tych, yy, jak to się nazywa? No, spod tej ziemi. Jak będzie ciepło. Ewentualnie gdzieś tam je przysypało delikatnie i nie mogło wyjść. Więc no najgorzej, najgorzej jest na największym piachu, czyli na tej górce. Znaczy, zauważyłem, że czy jaki jest kolor ziemi, tak to wygląda. Jeśli jest czarny, to wygląda to lepiej. Jeśli jest biały, to widać te dziury między roślinami obecnie. Ale już przechodzimy za górkę i przechodząc za górkę już nie ma takiego bardzo białego, bo tutaj się niedługo się będzie kończył. Idziemy sobie ścieżką. No i tutaj mówię, ta obsada nie jest wcale zła na tym środku, bo to wygląda, ta atletus wygląda w miarę git, jak na to, jak on był posiany, bo tak samo był siany Tadeus i Atletus i się okazuje, że ten Atletus wygląda dużo, dużo lepiej. Chociaż ten pierwszy przejazd nie ma co też za bardzo patrzeć, bo ja po nim jeszcze pojechałem zrobić próbę kręconą. Po ścieżce chyba, no. To w sumie nie. A nie, jak wracałem, musiałem wrócić jeszcze. No właśnie, więc ten przejazd jest siany teoretycznie, jak robiłem próbę sto pięćdziesiąt jeden kilo na hektar, a dalej jest siane sto siedemdziesiąt jeden kilo. No i to tak wychodzi, powiem wam, że jak jest posiane gęściej, to czasami to wygląda gorzej, jak jest rzadziej. Chociaż z boku, no nie wygląda to źle wcale. Ale idealnie też nie jest, no. To są różne klasy gleby i teraz idziemy na przykład jakimś piachem, a zaraz się nam zmienia klasa o jedną, no to co, co ja mam mówić? Tu wygląda ładnie, tam wygląda źle. Tam to jest w ogóle tragedia gdzieś. Według mnie to trzeba po prostu dołożyć z dziesięć kilo i tyle, no.
Chociaż nie wygląda to wcale źle, tak? No zobaczcie, na, na środku na pewno nie będzie widać jakiejś dziury między, jak to na wiosnę się będzie mm, krzewić, to na pewno nie będzie widać jakiejś dziury w tym, że tutaj jest, nie wiem, jakaś mała obsada, bo to jest pszenżyto, one zakryje całą tą powierzchnię. Tutaj jest na przykład też dużo, ale ono jest niżej i przez to one wygląda nie inaczej. Tam zobaczcie, macie taką otu, one widać, że niedawno wyszło. One może pożółknąć delikatnie, bo może nie zdążyć, będzie miało mniej kłosów po prostu. Ale poza tym takie ogólne spojrzenie to no, nie jest źle, mogło być lepiej. No. Więc to tyle tego odcinka.